Nazywam się Sandra Kazyk, jestem pielęgniarką oraz członkiem Stowarzyszenia Pielęgniarki Cyfrowe. Dzisiaj chciałabym pokazać, jak prawidłowo i w sposób bezpieczny ściągnąć rękawiczki, gdyż niewłaściwe ich ściągnięcie skutkuje tym, że wszystkie patogeny, w tym wirus SARS-CoV dwa, ląduje z rękawiczek na naszej skórze dłoni. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam na instruktaż, w którym pokażę właściwą procedurę zdejmowania rękawiczek. Rękawiczkę należy chwycić pomiędzy nadgarstkiem oraz dłonią i pociągnąć od siebie tak, aby wywinęła się na drugą stronę i objęła palce. Za pomocą ręki ze zdjętą rękawiczką należy chwycić drugą rękawiczkę pomiędzy dłonią a nadgarstkiem i pociągnąć od siebie tak, aby wywinęła się na drugą stronę i objęła palce. W tym momencie obydwie rękawiczki powinny być do połowy zdjęte. Należy zdjąć pierwszą rękawiczkę całkowicie, łapiąc za, ją we, za jej wewnętrzną część i ściągając z palców. Następnie ręką bez rękawiczki należy złapać wewnętrzną część drugiej rękawiczki. I w taki oto sposób zostało, zostały bezpiecznie ściągnięte i należy je wyrzucić do kosza. Rekomendacją zdejmowania rękawiczek jest sposób, jaki uczono mnie na studiach, czyli brudną rękawiczką łapię za zewnętrzną część rękawiczki, wywijam na drugą stronę, łapię ją, czystą rękę wkładam pod rękawiczkę, odwijam i w tym momencie rękawiczki są bezpiecznie zdjęte i należy je wyrzucić.